Cześć! Mam nadzieję, że nastroje dopisują zarówno tym, co mają maturę przed sobą, jak i za sobą. W dzisiejszym materiale opowiem Wam i przedstawię, jak może potoczyć się Wasza kariera, gdy wybierzecie studia. W następnych materiałach postaram się opowiedzieć o alternatywnych ścieżkach, które również są dla Was dostępne. Kończąc już wstęp, zapraszam na materiał i miłego oglądania. Ok, teraz przechodzimy do kwestii, która myślę najbardziej rozgrzewa emocje zarówno studentów obecnych, jak i przyszłych, czyli mediana wynagrodzeń osób z różnym wykształceniem na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oczywiście podane kwoty są brutto. Więc tak, zależność tutaj wydaje się stosunkowo prosta, ale jest dużo ale w stosunku do tego wykresu. Z tego wykresu wynika jasno, że im wyższe wykształcenie, tym wyższe zarobki. Tylko należy wziąć pod uwagę, że tyczy się to osób pracujących na etacie i kwoty, które są podane, są tylko tymi, które zostały przekazane urzędowi. Czyli jeśli ktoś, kolokwialnie mówiąc, dostaje kasę pod stołem, nie jest to tutaj odnotowane. Dlatego może być to dosyć wyrównane w przypadku mm, zawodowego wykształcenia i średniego. Ale uwierzcie mi, osoba, która ma zawód i ma to wykształcenie zawodowe, nie znajduje się w tym miejscu na wykresie, tylko doliczcie spokojnie jeszcze tysiąc fuszek, które wykonuje. Ale przeciętnie, biorąc pod uwagę osobę z wykształceniem średnim, osobę z wykształceniem policealnym, jednak e, ukończenie pierwszego stopnia studiów, inżyniera lub licencjatu, drugiego stopnia studiów, czyli magistra, lub magistra inżyniera, czyli ukończenie studiów magisterskich, e, które są kontynuowane po toku inżynierskim. Gwarantuję zdecydowanie wyższe zarobki i tu chyba nie muszę tego przedstawiać. Minimalna na obecny rok dwa tysiące dwudziesty piąty to jest cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych brutto. Wiadomo, te kwoty są z zeszłego roku, to możecie sobie dodać pięć procent do tego, plus minus, tak bym zakładał. Ale przeciętne zarobki z pierwszym stopniem studiów dają Wam siedem tysięcy brutto. To już jest jednak trochę ponad dwa tysiące. Możecie dwa i pół, niecałe. Tak samo, jeśli ktoś ma zacięcie z Was do rzeczy technicznych, naprawdę polecam Wam inżyniera, a później magistra inżyniera. Spytacie dlaczego? No, na rynku pracy osoby z wykształceniem inżynierskim są jednak może nie preferowane, ale doceniane, bo to jest słowo klucz. To wszystko zależy od firmy, od branży i tak dalej, ale co do zasady, jednak rekruter spojrzy trochę korzystniej na inżyniera i pamiętajcie, że to są tylko moje prywatne opinie i mówię to jako inżynier, więc tu też <laughs> mogę mieć troszkę wypaczony obraz. Miejcie to pod uwagę, już trochę minęło od odebrania mojego dyplomu, ale tak, miałem kolegów, którzy kończyli licencjat i Jednak rekruterzy preferowali, tak jak wspomniałem wcześniej, osoby z wykształceniem technicznym, ale to też nie wszędzie jest możliwe i miejcie pod uwagę, że miejcie to na uwadze, że jednak zawody humanistyczne będą trochę mniej opłacane, zwłaszcza które są przesycone i które są na wyginięciu. Tutaj jakby puszczam oczko do dziennikarstwa. Jak ktoś nie ma obecnej bazy odbiorców, nie ma jakiegoś swojego kontentu, fanbase'u, zdecydowanie odradza, odradzam tego typu kierunki. I tak, myślę, że to dobrze podsumowuje część zarobkową. Mm. Oprócz tego, co widzicie, mogę dodać, że to są uśrednione zarobki. Wiadomo, na początku kariery jest to jednak trochę mniej, a im większe doświadczenie, im większe też miasto, w jakim się pracuje i im większe pokazywane umiejętności, kompetencje z naszej strony, już o certyfikatach nie mówiąc, pracodawcy to doceniają, a zwłaszcza zagraniczni. Teraz taki szybki side note z mojej strony. Na pewno każdy z Was zna osobę, która nie ma studiów, nie ma jakiegoś większego wykształcenia, a jeździ swoim Porszakiem, Lambo w leasingu lub nie. I czy na pewno chcecie stawiać wasze szanse na niekorzyść, nie mając tego wykształcenia? Zwłaszcza jeśli macie taką możliwość. Zastanówcie się nad tym. A czemu zwiększa to wasze szanse? O tym w dalszej części materiału. Teraz o ogromnym bonusie, jaki dostajecie, będąc na studiach. Może nie jesteście tego świadomi, ale to nie wasze znajomości licealne, nie podstawówka. Te znajomości nie będą was definiować. Jeśli pójdziecie na studia, te znajomości mogą was definiować. Czy to będą trzy, czy to będzie pięć lat spędzonych z tymi osobami, powstaną więzi nie do złamania. Powstaną więzi, które najczęściej będą jeszcze długo trwały po studiach. Ale dlaczego to jest takie ważne? Większość biznesów, większość biznesów, które osiągnęły sukces finansowy, powstało przy współpracy kolegów ze studiów, znajomych ze studiów. Te osoby połączone, nazwijmy to więzłami krwi, bo co nie bardziej buduje niż wspólne pozyskiwanie notatek, wspólne uczenie się na ostatnią chwilę, tudzież wspólne kombinowanie. Już o mieszkaniu w akademiku, jak tu wspomniałem na slajdzie, nie mówiąc, bo to jest kompletnie inny poziom i to myślę, że zasługuje na swój odrębny materiał, co w takich miejscach się dzieje, jak takie miejsca wyglądają, z czego słyną, czy to są legendy. Ale wracając do głównego wątku, tutaj również nie bez powodu umieściłem cytat Francisa Underwooda z House of Cards. A dlaczego? Bo na tych studiach macie też okazję dobrze się wypozycjonować, ustawić, poznać osoby, które już mają wpływy, już mają te możliwości finansowe i możecie w cudzysłowie podpiąć się do nich, bo czy tego chcemy, czy nie, z kim się przystajemy, takimi się stajemy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego networking i poznawanie ludzi na studiach to jest oprócz wiedzy najważniejsze, co możecie z nich wynieść. Znajomości. Znajomości, znajomości i jeszcze raz znajomości. Pamiętajcie o tym i weźcie to pod uwagę, decydując się na studia. Jeśli ktoś z Was już wie, że chciałby studiować, ale tak do końca w sumie nie wie co, to taki szybki poradnik z mojej strony, jak chodzi o w cudzysłowie pewniaczki, o karierę na następne pięć lat, czyli jak skończycie studia, to nie zostaniecie z niczym. Dalej nic nie mogę Wam obiecać, te pięć lat też Wam nie mogę obiecać, ale mogę Wam zasugerować. Także takim naprawdę pewniaczkiem, najtrudniejszym, bardzo opłacalnym, ale pewniaczkiem będą kierunki medyczne i pokrewne. No, społeczeństwo się starzeje, wszędzie o tym słyszymy, więc każdy zawód medyczny i pokrewny przyniesie bardzo dobre zyski. Ale ostrzegam Was, te studia nie są łatwe i to wiem po znajomych, wiem po opowieściach. Mam nadzieję, że część to tylko legendy z tego, co słyszałem, ale tak, ten, za, ten kierunek studiów będzie gwarantował Wam zawód. Drugim, w mojej subiektywnej ocenie, jak chodzi o możliwości kariery, kierunkiem czy typem studiów są kierunki techniczne i inżynierskie. Tutaj mówimy automatyka, robotyka, mechatroniki, wszędzie takie pokrewne, typowo inżynierskie rzeczy. Jak chodzi o informatykę, tutaj bym ostrzegał, to jest grząski, grząski temat. Rynek jest bardzo przesycony. Ludzie posłuchali podczas pandemii, że każdy po bootcampie może zarabiać piętnaście tysięcy i rynek bardzo się wysycił na niekorzyść dla absolwentów studiów informatycznych. Dlatego to są wszystkie kierunki techniczne z wyłączeniem tego jednego. Tego wam nie mogę z czystym sumieniem polecić. Chyba że jesteście totalnym freakiem, jak chodzi o programowanie, to jak najbardziej zachęcam. Takich osób zawsze szukają. I ostatnim takim kierunkiem wartym polecenia, ale z drugiej strony też najtrudniejszym, jak chodzi o konkurencję, to są wszystkie rzeczy związane z biznesem. Miejcie na uwadze, że każdego roku uczelnie produkują zatrważające ilości absolwentów rachunkowości, zarządzania, księgowości, wszystkich tego typu pokrewnych rzeczy. Dlatego mm, może nie tyle uważanie podczas studiów, co dobra prezentacja na rozmowie kwalifikacyjnej, o ile na takową się dostaniecie, będzie tutaj wymagana i konieczna przede wszystkim do dostania pracy. Jak już raz się podłapało pracę w tym zawodzie, myślę, że nie będzie problemu z kontynuacją ścieżki, jakimiś tam awansami, wiadomo. Raz lepiej, raz gorzej, trochę szczęścia, ale to szczęście sprzyja przygotowanym. Dlatego to jest mój subiektywny ranking trzech typów studiów, które są pewniaczkami.
Okej, i tym sposobem dotarliśmy do końca. Dziękuję za Waszą uwagę, dziękuję za Wasz czas. Możliwe, że komuś nawet pomogłem swoim gadaniem, wtedy będzie mi jeszcze bardziej miło. Tutaj takie szybkie podsumowanie z mojej strony, że pamiętajcie, to jest Wasza indywidualna decyzja o wyborze studiów. Wy na to wpływacie, czy chcecie iść i gdzie chcecie iść. Pamiętajcie o tym. Druga sprawa, rozważcie sobie plusy i minusy, wygooglujcie, zapytajcie czata. On też Wam podpowie, jeśli dalej nie mogliście wyrobić własnego sobie zdania nadal po tym filmie. Poznajcie alternatywy, tak jak wspomniałem, te alternatywy istnieją, kiedyś też o nich nagram materiał. I ostatnie, najważniejsze, żeby działać, właśnie, jak Wy nie podejmiecie decyzji, to czas za Was podejmie decyzję. Jeśli nie złożycie papierów, to minie czas na składanie papierów. Tak to wygląda. Jeszcze raz dziękuję za Waszą uwagę, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do pozytywnych komentarzy, zachęcam do konstruktywnej krytyki i mam nadzieję widzimy się w następnym odcinku. Cześć i do zobaczenia.